Tajemnice religii. Tajemnice religii. Świat przedpotopowy, część druga. Tak czy inaczej, wielki buntownik, wąż, szatan, smok, czy jak go tam jeszcze nazywają, nie mógł tego zdzierżyć i jeszcze mu się zdawało, że ma szansę, że skoro aż tak wielka liczba, bo aż trzecia część bytów anielskich wzięła jego stronę, to uda mu się zająć miejsce ponad tronem Bożym. Tymczasem stało się inaczej. Nic z tego nie wyszło. Jego zamiary nie powiodły się, runął z wysokości. Izajasz pisze o nim tak, cytuję: Jakże to spadłeś z niebios, jaśniejący synu jutrzenki. Jakże runąłeś na ziemię, ty, który podbijałeś narody. Ty, który mówiłeś w swym sercu, wstąpię na niebiosa, a powyżej gwiazd bożych postawię mój tron. Zasiądę na górze obrad, na krańcach północy, wstąpię na szczyty obłoków, podobny będę do Najwyższego. Jak to? Strąconyś do Szeolu, na samo dno otchłani. Koniec cytatu z Księgi Izajasza, rozdział 14, wers 12-15, Biblia Tysiąclecia. Czy to był już ostateczny kres buntownika? Takie pytanie się teraz może zrodzić. O nie, teraz dopiero miał zacząć się wielki bój, ale nie od razu, za jakiś czas. Wpierw diabeł musiał się do niego przygotować. Tymczasem w bezsilnej wściekłości patrzył na wywyższenie Adama. Cytuję fragment z Księgi Jaskini Skarbów. Bo kiedy szatan został wygnany z raju, Adam powstał i wzniósł się do raju w rydwanie ognistym, a anieli szli przed nim, śpiewając modlitwy, a serafini przypisali mu świętość, cherubini przypisali mu błogosławieństwo i wśród krzyków, radości i modlitw Adam wszedł do raju. Kiedy tylko Adam przyszedł do raju, zakazano mu jeść z pewnego drzewa. Koniec cytatu. To samo znajdzie się również i w Biblii, w Księdze Rodzaju, w rozdziale 3. Wziął Pan Bóg człowieka i umieścił go w raju rozkoszy i rozkazał mu, mówiąc: z każdego drzewa rajskiego jedz, ale z drzewa wiadomości dobrego i złego nie jedz, bo którego dnia będziesz jadł z niego, śmiercią umrzesz. Koniec cytatu. I tu, jeżeli ktoś się wsłuchał w to, co Wcześniej było powiedziane, jak to Adam na tym rydwanie ognistym został zabrany do raju, do ogrodu rajskiego, może się zacząć zastanawiać, że może ten raj był gdzie indziej, nie tu, nie na tej ziemi, którą znamy, na której żyjemy, na której mieszkamy. No, chociaż niekoniecznie. Ten rydwan ognisty mógł go po prostu przenieść w inne miejsce z tego, w którym wcześniej przebywał. No ale to tak na marginesie. Ale wróćmy do przerwanego wątku. Kolejny cytat, również z Księgi Rodzaju i również w przekładzie Jakuba Wujka. Ale wąż był chytrzejszy nad inne zwierzęta ziemne i rzekł wąż do niewiasty: żadną miarą śmiercią nie pomrzecie, bo wie Bóg, iż któregokolwiek dnia będziecie jeść z niego, to znaczy z tego owocu, otworzą się oczy wasze i będziecie jako bogowie znający dobro i zło. Tyle Księga Rodzaju. A w kolejnym apokryfie zobaczymy, jak ów wąż wspaniale umiał bałamucić. Cytuję. Na życie Pana bardzo zależy mi na was, no bo jesteście jak zwierzęta, ograniczeni przez Boga. Nie chcę jednak, abyście trwali w niewiedzy. W niewiedzy, podkreślam. Chodź, jedz z tego drzewa, a zobaczysz, jaką osiągniesz chwałę. Czyli co on zasugerował? Że jak zdobędziesz wiedzę, to ta wiedza sprawi, iż osiągniesz chwałę. No i na tym cały czas ktoś gra, my w to, w takie bzdury nieustannie wierzymy. No i znakomicie mu się udało, osiągnął zamierzony cel. A tamten fragment pochodził z armeńskiej Pokuty Adama w przekładzie księdza Antoniego Tronina. Wracamy do Księgi Rodzaju. Ujrzała tedy niewiasta, że dobre było drzewo ku jedzeniu i piękne oczom i na wejrzeniu rozkoszne, i wzięła z owocu jego i jadła, i dała mężowi swemu, który jadł. Koniec cytatu. Księga Rodzaju, rozdział 3, wers 22-25 i wers 15. I rzekł Bóg, no, że ten owoc był wyborny, ale skutki jego skonsumowania już niestety nie. I rzekł Bóg, oto Adam stał się jako jeden z nas, wiedzący dobre i złe. Wiedzący, wiedzący, miał wiedzę. Teraz zaś, by snać nie ściągnął ręki swej i nie wziął też z drzewa żywota i nie jadł, a byłby żyw na wieki. I wygnał Adama i postawił przed rajem rozkoszy cherubinów i miecz płomienisty i wirujący ku strzeżeniu drogi do drzewa żywota. I rzekł Pan Bóg do węża, i żeś to uczynił, przeklętyś jest. Położę nieprzyjaźń między tobą, a między niewiastą i między nasieniem twym, a nasieniem jej.
Ono zetrze głowę twoją, a ty czyhać będziesz na piętę jego. Koniec cytatu. I chociaż prarodzice po niewczasie zrozumieli, że pobłądzili i usiłowali naprawić, co popsuli w swej relacji z Bogiem, to tego, co zaszło, już się odwrócić nie dało. Dowiedzieli się tylko tyle, że Stwórca ich nie porzucił i dał im nadzieję. Oto cytat kolejnego apokryfu. Adam i Ewa wzięli kamienie i ułożyli je na kształt ołtarza i zabrali liście z drzew poza ogrodem i rozlali na nie swoją krew. Adam i Ewa stanęli przed ołtarzem i płakali, wznosząc prośby do Boga. Przebacz nam nasz występek i nasz grzech i spójrz na nas swoim miłosiernym okiem, spójrz na naszą krew, która jest składana w ofierze na tych kamieniach i przyjmij ją z naszych rąk, jak niegdyś przyjmowałeś śpiew, którym Cię wielbiliśmy na początku, gdy żyliśmy w ogrodzie. Wonczas miłosierny i dobry Bóg, miłujący człowieka, spojrzał na Adama i Ewę i na ich krew, którą złożyli jako ofiarę dla niego, chociaż im tego nie nakazał, i przyjął tę ich ofiarę. I posłał Bóg z pośrodka swojej obecności jasny ogień, który strawił ich ofiary. I stało się słowo Boże do Adama i rzekł do niego: O Adamie, tak jak ty, któryś przelał krew swoją, tak i ja przeleję moją krew, kiedy stanę się ciałem z nasienia twojego, kiedy stanę się ciałem z twojego nasienia, a zatem człowiekiem. A jak ty umrzesz, Adamie, tak też i ja umrę, a jakżeś zbudował ołtarz, tak też ja uczynię ziemię ołtarzem dla ciebie. Jak ty ofiarowałeś dla mnie swą krew, tak ja złożę moją krew na ołtarzu ziemi. Jak ty prosiłeś o przebaczenie za pośrednictwem twojej krwi, tak ja wyleję moją krew na odpuszczenie grzechów i zgładzę nią twe występki. I oto teraz przyjąłem wasze ofiary, Adamie, lecz dni przymierza, które z tobą zawarłem, nie wypełniły się jeszcze. Gdy się one wypełnią, to sprowadzę cię na powrót do ogrodu. Koniec cytatu. Cytat pochodzi z pierwszej księgi Adama i Ewy w moim przekładzie. Tymczasem jednak, nim się owa obietnica miała wypełnić, nie było innego wyjścia, tylko jakoś ułożyć sobie życie tam, gdzie ich własna głupota i nieposłuszeństwo rzuciły, a że ciężko im było żyć tylko we dwoje, to potem To jest cytat z Księgi Rodzaju. Adam poznał Ewę, żonę swoją, która poczęła i porodziła Kaina. I rzekła: otrzymałam męża od Pana i porodziłam zasię brata jego Abla. I był Abel pasterzem owiec, a Kain był rolnikiem. I stało się po wielu dniach, iż przyniósł Kain z owocu ziemi ofiarę Panu. Także i Abel przyniósł z pierwórod trzód swoich i z tłustości ich. I wejrzał Pan na Abla i na ofiarę jego, ale na Kaina i na ofiarę jego nie wejrzał. I rozgniewał się Kain bardzo. I rozmawiał Kain z Ablem, bratem swoim. I stało się, gdy byli na polu, że powstał Kain na Abla, brata swego, i zabił go. I rzekł Pan do Kaina: gdzież jest Abel, brat twój? A ten mu odpowiedział: nie wiem. I zalim ja stróżem brata mego? I rzekł Bóg: cóżeś uczynił? Głos krwi brata twego woła do mnie z ziemi. Teraz tedy przeklętym będziesz na ziemi, która otworzyła usta swe, aby przyjęła krew brata twego z ręki twojej. Wtedy odszedł Kain od oblicza pańskiego i mieszkał w ziemi Nod, na wschód słońca od Edenu. I poznał jeszcze Adam żonę swoją, która urodziła syna i nazwała imię jego Set, mówiąc: dał mi Bóg inne potomstwo miasto Abla, którego zabił Kain. Setowi też urodził się syn i nazwał imię jego Enosz. Na ten czas poczęto wzywać imienia pańskiego. Koniec cytatu z Księgi Rodzaju. Były to fragmenty rozdziału 4, od wiersu 1 aż do 25, pochodzące z Biblii Gdańskiej. Zabójstwo, jakiego dopuścił się Kain na bracie swym Ablu, nie było tylko buntem przeciw Bogu i straszliwym grzechem, ale i tym, co uświadomiło prarodzicom, czym jest śmierć. Pojęli, że nie będą istnieć w tej rzeczywistości wiecznie. Jesteś i za chwilę może cię już nie być. Nie trudno sobie wyobrazić traumę, jaką wówczas przeżyli. Ale życie toczyło się dalej, więc jak nam mówi jeszcze inny apokryf, kiedy brakło Abla, a Kain powędrował precz od domu, natomiast Adam i Ewa, jego żona, zrodzili jeszcze 9 dzieci. Set wziął Azurę, swoją siostrę, za żonę i ona mu urodziła Enosza. To wyimek z Księgi Jubileuszów w przekładzie Andrzeja Kondrackiego, rozdział 4, werset 10.
Niestety i za czasów Enosza synowie człowieczy dalej buntowali się i grzeszyli przeciw Bogu, powiększając gniew Pana przeciw synom człowieczym. I synowie człowieczy szli i służyli innym bogom i zapominali o Panu, który ich stworzył na ziemi. To z kolei był wyimek z księgi Jaszera, o której mowa w księdze Jozuego i drugiej księdze Samuela w przekładzie Anety Pietrykowskiej. Wtedy to, w tych coraz gorszych czasach, kiedy świat i rodzaj ludzki coraz bardziej oddalał się od nieskończonego dobra, miłości i prawdy, zapadając się w samolubstwo i zbrodnie, i zbliżył się tak blisko, że już bliżej chyba nie było można do kłamcy, mordercy i przeciwnika, Enosz pojął Noam, swoją siostrę, za żonę. Ta urodziła mu syna i dał mu imię Kenan. Kenan pojął sobie żonę Mualalet, swoją siostrę. Ona urodziła mu syna. Dał mu na imię Mahalalel. Mahalalel pojął sobie żonę imieniem Dina, córkę Barakiela, córkę swego stryja. Ona urodziła mu syna. On dał mu na imię Jared, ze względu na to, iż w jego czasach aniołowie Pana, którzy byli zwani czuwającymi, zstąpili na ziemię, aby uczyć synów ludzkich i zaprowadzić sąd i sprawiedliwość na ziemi. Jared pojął sobie żonę imieniem Baraka. Ona urodziła mu syna. On dał mu na imię Henoch. I ten był pierwszym z synów ludzkich urodzonych na ziemi, który poznał pismo, wiedzę i mądrość. On też zapisał w księdze znaki z nieba według porządku ich miesięcy, tak, aby synowie ludzcy mogli poznać ustanowione okresy lat według ich porządku, zachowując wszystkie ich miesiące. Ten był pierwszym, który napisał świadectwo i poświadczył wszystkim ludziom przez wszystkie pokolenia na ziemi. Opisał on wszystkie tygodnie lat jubileuszy. Tu muszę dodać jako wyjaśnienie, że chronologia podana w Księdze Jubileuszów opiera się na wielokrotności 7. Jubileusze obejmują okresy po 49 lat, po 7 tygodni lat. I ukazał dni poszczególnych lat.
Ustawił porządek miesięcy i opisał wszystkie szabaty w roku tak, jak to mu przez nas aniołów dane było poznać. I on zobaczył we śnie to, co było i to, co będzie, tak jak się to będzie działo wśród ludzi przez wszystkie pokolenia aż do dnia sądu. On zobaczył i poznał wszystko. Następnie napisał swoje świadectwo i złożył świadectwo na ziemi przeciwko wszystkim potomkom ludzkim wszystkich pokoleń. Henoch pojął sobie żonę imieniem Edni, córkę Danela, swego stryja, i ona urodziła mu syna. Henoch dał mu imię Metuselach. Henoch przebywał z aniołami Boga przez 6 jubileuszy lat. Ci zaś pokazali mu wszystko, co jest na ziemi i w niebie pod panowaniem słońca. Zapisał on wszystko i przedstawił świadectwo wobec czuwających, tych, którzy zgrzeszyli z córkami ludzkimi, łącząc się z nimi i sprowadzając na siebie nieczystość. Henoch przeciwstawił im swoje świadectwo. Został on zabrany spośród synów ludzkich, a my, aniołowie, zaprowadziliśmy go do ogrodu Eden, by tam otrzymał wielkość i cześć. To był cytat z Księgi Jubileuszów w przekładzie Andrzeja Kondrackiego, rozdział 4, wersy od 11 do 23. Zastanawiający ten tekst. Nie sądzicie, drodzy słuchacze? Owszem, ale nie jest bynajmniej nieznany. Teologowie na ogół są zgodni co do jego interpretacji, czyli uważają, że to jakaś przenośnia co najwyżej. Jakże duchy mogą się parzyć z istotami materialnymi? Tak uważają teologowie. Ale skąd wiadomo, że nie mogą? Bo mają różne natury? Bo to przeciwne ich naturze? A czy nie jest przeciwne naturze, że na przykład mężczyźni parzą się z mężczyznami? Też mi porównanie, można powiedzieć. Przecież tu chodzi o zupełnie inne, jakby to rzec, gatunki. No dobrze, a ludzie ze zwierzętami? To już bliższe i możliwe, ale i ludzie, i zwierzęta należą do świata materii, ale i tak potomstwa nie wydadzą.
Ale co tak naprawdę wiemy o świecie duchowym? Zresztą nieważne. Samo Pismo Święte to potwierdza, a dokładniej Księga Rodzaju. Cytuję. A gdy zaczęło przybywać ludzi na powierzchni ziemi i rodziły się im córki, synowie prawdziwego Boga zaczęli zwracać uwagę na córki ludzkie, jako że były piękne, i pojmowali za żony wszystkie, które sobie wybrali. W owych dniach byli na ziemi Nefilimowie, a także potem, gdy synowie prawdziwego Boga dalej współżyli z córkami ludzkimi i one rodziły im synów. Byli to mocarze, którzy istnieli od dawna, ludzie sławni. To cytat z Księgi Rodzaju, rozdziału 6, wersy 1 do 4 w przekładzie Nowego Świata. To zaś i potwierdza i rozwija Księga Henocha. Niby apokryficzna, ale nie w całym chrześcijaństwie. A ponadto jest ona jako absolutnie wiarygodna cytowana na łamach Nowego Testamentu. No więc co owa księga mówi? Cytuję. Kiedy ludzie rozmnożyli się, urodziły się im w owych dniach ładne i piękne córki. Ujrzeli je synowie nieba, aniołowie i zapragnęli ich. Jeden drugiemu powiedział: chodźmy, wybierzmy sobie żony z córek ludzkich i spłódźmy sobie dzieci. Szemichaza, który był ich dowódcą, powiedział do nich: obawiam się, że może nie zechcecie tego zrobić i że tylko ja sam poniosę karę za ten wielki grzech. Wszyscy odpowiadając mu rzekli: przysięgnijmy wszyscy i zwiążmy się przekleństwami, że nie zmienimy tego planu, ale doprowadzimy zamiar do skutku. Następnie wszyscy razem przysięgli i związali się wzajemnie przekleństwami. Było ich wszystkich 200. Zstąpili na Ardis, szczyt góry Hermon. Nazwali ją górą Hermon, albowiem na niej przysięgali i związali się wzajemnie przekleństwami. Te są imiona ich przywódców: Szemichaza, ich dowódca, Urakiba, Ramiel, Kokabiel, Tamiel, Ramiel, Daniel, Ezekiel, Barakiel, Asrael, Armaros, Batriel, Ananiel, Zakiel, Samsiel, Sartael, Turiel, Jomiel, Araziel. Są to dowódcy 200 aniołów i wszystkich innych z nimi.
I wzięli sobie żony, każdy po jednej. Zaczęli do nich chodzić i przestawać z nimi. Nauczyli je czarów i zaklęć i pokazali im, jak wycinać korzenie i drzewa. Zaszły one w ciążę i zrodziły wielkich gigantów. Pożerali oni wszelki znój ludzki, a ludzie nie potrafili ich utrzymać. Giganci obrócili się przeciwko ludziom, aby ich pożreć, i grzeszyli przeciw ptakom, zwierzętom, gadom i rybom. Pożerali mięso jedni drugich i pili zeń krew. Wtedy ziemia poskarżyła się na nieprawych. To był cytat z księgi Henocha z rozdziału 6, wersy 1 do 8 i rozdziału 7, wersy 1 do 6, pochodzące z apokryfów Starego Testamentu, opracowanie i wstęp ksiądz Ryszard Rubinkiewicz, Warszawa 1999. W opisie niniejszego nagrania znajdują się linki do niektórych książek, jakie wykorzystano w przygotowaniu tej audycji, a które można kupić w wydawnictwie lub księgarni Armoryka. Zachęcam i polecam. Jeśli niniejsza audycja zainteresowała kogoś i zyskała jego uznanie, bardzo proszę, by kliknął łapkę z kciukiem w górę, kliknął subskrybuj i kliknął też dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowościach na moim kanale. Mile widziane będą także komentarze.